Na Faktorii Handlowej w Pruszczu Gdańskim odbyły się targi edukacyjne szkół ponadpodstawowych powiatu gdańskiego. Szkoły średnie miały możliwość przedstawienia swojej oferty uczniom klas ósmych.
Powiat oferuje bardzo dużo. Jesteśmy na targach szkolnych. Jadąc tutaj widziałem całą masę młodych uczniów idących zapoznawać się z ofertami. No, mamy przebogatą ofertę w zakresie szkolnictwa branżowego pierwszego i drugiego stopnia, liceum ogólnokształcące. Myślę, że każdy młody człowiek z terenu powiatu może znaleźć w naszych dwóch szkołach coś dla siebie, coś interesującego i coś bardzo perspektywicznego.
Uczniowie, którzy już niedługo będą stali przed wyborem szkoły średniej, mogli uzyskać informacje o dniach otwartych, rekrutacji oraz porozmawiać z kadrą szkół, którymi są zainteresowani.
No przede wszystkim zapraszamy ósmoklasistów do Zespołu Szkół Technicznych Centrum Kształcenia Zawodowego w Rusocinie. Od nowego roku szkolnego otwieramy nowe kierunki, a dotychczasowe to agrotronika, mechanizacja rolnictwa, mechatronika, technikum samochodowe, technikum żywienia i usług gastronomicznych, technikum hotelarstwa i nowe kierunki technik odnawialnych źródeł energii, technik grafiki i poligrafii cyfrowej. No i odpowiednie zawody, te, które wymieniłem na poziomie szkoły branżowej pierwszego stopnia i drugiego.
Zapraszamy dzisiaj uczniów klas ósmych, aby zapoznali się z ofertą naszej szkoły, czyli naszego ogrodnika. Oferujemy miejsca w liceum ogólnokształcącym, w technikum i w szkole branżowej pierwszego stopnia. W szkole branżowej pierwszego stopnia kształcimy w zawodach ogrodnik, sprzedawca i fryzjer. W technikum mamy technika architektury krajobrazu, technika ekonomisty, technika logistyka, technika handlowca. W liceum ogólnokształcącym teraz otwieramy taką klasę usportowioną, gdzie będą dodatkowe godziny z zajęć wychowania fizycznego. Chcielibyśmy, aby miała taki profil mniej więcej piłkarsko-koszykarski. Jest to nowość w naszej szkole.
Ósmoklasiści mieli także możliwość wymiany spostrzeżeń z uczniami szkół średnich.
Reprezentujemy szkołę Z S O I O w Pruszczu Gdańskim. Nasza szkoła ma wiele ciekawych profili. Mamy liceum, mamy szkoły branżowe, mamy technika, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Mamy wysoki poziom nauczania, bardzo wysoki, ale nie taki, który będzie zmuszał uczniów do nauki po nocach, dostosowany do umiejętności uczniów. Wykwalifikowana kadra nauczycielska, bardzo miła, pomocna, zawsze pomoże. Wydaje mi się, że jedynka w Pruszczu Gdańskim to jest najlepszy wybór.
Poznałem niesamowitych ludzi i sama atmosfera, kierunki. To jest ważne, co, co interesuje osobę. Mnie interesowała elektronika, więc poszedłem na mechatronikę, żeby rozwinąć własne możliwości i żeby w przyszłości mieć lepszy zawód, pracę.
Yy, Wiem, że tutaj kolega za mną yy, ma licencję na drony, które można u nas zrobić w szkole. To też jest interesująca rzecz. Yy, Mamy kółko, kółka z programowaniem. To już nie jest dla, bardziej dla mnie, ja wolę taką czystą elektronikę, podłączanie kabli i tak dalej, i tak dalej.
Zapytaliśmy uczniów klas ósmych o to, jakie szkoły oraz jakie kierunki ich dzisiaj najbardziej interesują.
Ja myślałam nad jedynką w Pruszczu albo tutaj tą, e, tym liceum Humanitas, e, bo po tej prezentacji bardzo mi się spodobała. Myślę, że też pójdę na kierunek humanistyczny prawdopodobnie, więc...
Ja y, planuję iść do liceum, do jedynki, na Biolchema. Y, I zainteresowało mnie to dlatego, ponieważ y, mają ten fajny system nauczania, y, tak, tam bez ocen, tylko są procenty, na koniec są podliczane oceny. I ogólnie fajny profil i fajna szkoła i blisko, i jest dojazd dobry i w ogóle.
Chyba Ogrodnik i Rusocin. <laughs> Myślę, że tak.
Teraz w Ogrodniku y, otwierają profil sportowy, nowy będzie od tego roku i chyba najbardziej nas to interesuje właśnie ten sportowy profil w Ogrodniku.
Takie targi to doskonały sposób na to, aby pomóc uczniom szkół podstawowych podjąć trudną decyzję, jaką jest wybór szkoły średniej. Polecamy również zobaczyć Historyczny pojedynek w Powiecie Gdańskim oraz Postaw nam kawę. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.